Dziki lokator może zrujnować Twoje mieszkanie, portfel i Twoje nerwy. Sprawdź, jak w sześciu krokach pozbyć się problemu, zanim przekroczy próg Twojego mieszkania. Sześciostopniowa procedura weryfikacji najemcy. Krok pierwszy. Procedura telefoniczna. Czyli jeśli najemca dzwoni do Ciebie, czy ogłoszenie jest aktualne, zapytaj go, czy szuka mieszkania dla Ciebie, czy ma umowę o pracę, czy ma w ogóle zatrudnienie i jest w stanie przedstawić fakt tego zatrudnienia w postaci zaświadczenia czy potwierdzenia z wyciągu. Następnym aspektem, który warto, żebyś sprawdził, to jest to, od kiedy mieszkanie chce wynająć. Bo jeśli jest sytuacja, że najemca chce wynająć mieszkanie już, czeka z torbami w ogóle już pod Twoim mieszkaniem, to wiesz, że może być coś nie tak. Że ktoś tego najemcę wyrzucił z poprzedniego mieszkania nie za dobre sprawowanie, tylko raczej za zrobienie czegoś złego bądź niepłacenie na czas. Więc u Ciebie powinna się zapalać czerwona lampka. Powinieneś zadać pytania pogłębiające, które spowodują w najemcy przemyślenie, że Ty wiesz, że z Tobą się nie uda, że nie warto próbować. Następnym aspektem, o który powinieneś zapytać w rozmowie telefonicznej, z kim dany najemca chce mieszkać. Bo jeśli masz mieszkanie przygotowane dla pary bądź studenta, a on chce wynająć to mieszkanie z rodziną, to wiesz, że nie jest Twoim klientem docelowym. Następnym aspektem jest spotkanie osobiste. Przy spotkaniu osobistym pierwszą rzeczą, którą powinniśmy sprawdzić, to jest ocena wizualna. Czy ten najemca dba o siebie, czy robi na tobie dobre pierwsze wrażenie. Wiem, nie powinniśmy oceniać książki po okładce, ale jednak te pierwsze wrażenie może spowodować u Ciebie jakieś dodatkowe pytanie i odpowiedź na to pytanie może spowodować decyzję o niewynajęciu mieszkania tej właśnie osobie. Następnie przy ocenie wizualnej i spotkaniu osobistym przed nieruchomością zadajemy pytania pogłębiające, które zadaliśmy wcześniej. Czyli jeśli najemca mówi, że jest zatrudniony w firmie X Y Z, to pytamy, co w tej firmie robi, od jakiego czasu pracuje. To może spowodować, że jeśli najemca okłamał Cię przez telefon, to pewnie nie będzie pamiętał o tym kłamstwie. Więc tutaj nie będzie w stanie dobrze odpowiedzieć na to pytanie, bądź będzie się motał i tutaj zapali się u Ciebie lampka, że jednak chyba coś nie tak jest z tym zatrudnieniem. Następnym aspektem, który sprawdzamy na tym spotkaniu osobistym, jest to, że poznajemy najemcę, patrzymy, czy on ma dobre zamiary, czy będzie dbał o mieszkanie, czy pyta o jakieś aspekty, które są dla niego na przykład ważne i które mogą spowodować wzbudzenie w tobie zaufania i chęć wynajęcia temu najemcy mieszkania. Na spotkaniu osobistym też rozmawiamy o warunkach umownych, takich jak wysokość czynszu, okres trwania umowy oraz dodatkowe jakieś warunki, które masz, że na przykład mieszkanie nie może być podnajmowane, w mieszkaniu nie może być zwierząt. Żeby najemca wiedział od razu, że tych aspektów nie akceptujesz i później przy wynajęciu takiego mieszkania nie będzie zaskoczony, a ty później nie będziesz musiał mu tego tłumaczyć, ale też jeśli tego nie powiesz na początku, a później wyjdzie podczas trwania umowy, to ciężko będzie ci wyegzekwować te aspekty. Jeśli najemca decyduje się na wynajęcie właśnie Twojego mieszkania, no to wtedy sprawdzamy wiarygodność faktów, które wcześniej były przedstawione. Czyli prosimy o wyciągi z konta, czyli trzech ostatnich wypłat, zaświadczenie od pracodawcy, potwierdzamy te zatrudnienie u pracodawcy, sprawdzamy go w Krajowym Rejestrze Długów. Prosimy tego danego najemcę, żeby zebrał dwie, trzy rekomendacje od poprzednich właścicieli, że był najemcą, który płacił na czas, jak się zachowywał w tym mieszkaniu, czy były jakieś z nim problemy. Bo jeśli zbierzesz te rekomendacje od poprzednich właścicieli, to lepszych opinii nie jesteś w stanie uzyskać. A najczęściej wygląda to tak, że jeśli najemca był najemcą dobrym, płacił na czas, dbał o mieszkanie, to prawdopodobieństwo, że będzie dbał o Twoje mieszkanie, wzrasta, chyba że u niego się coś zmieniło. Następnie jeśli sprawdzasz go w Krajowym Rejestrze Długów, czy ma zadłużenia i na przykład ma zadłużenie na kilka tysięcy, to powoduje to duże prawdopodobieństwo, że na mieszkaniu, które wynajmie od Ciebie, może też zrobić zadłużenie. Bo jeśli ta firma, w której ma zadłużenie, ścignie go o te zaległości i nie będzie miał pieniędzy na czynsz, to spowoduje to skutek w postaci niezapłaconego Tobie czynszu. Pierwszego, drugiego, trzeciego, oby nie więcej. Więc pamiętaj o tym, żeby wziąć te aspekty pod uwagę i sprawdzić wiarygodność finansową tego najemcy. Nie bójmy się o to pytać. Pamiętaj o tym, że wynajmujesz mieszkanie za setki tysięcy złotych, a może za miliony, najemcy za kilka bądź kilkanaście tysięcy złotych, a boisz się zapytać o to, czy ma zatrudnienie. Jeśli idziesz do banku i pytasz o kredyt o kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych, to bank nie daje ci tego na ładne oczy, tylko sprawdza twoją wiarygodność finansową, sprawdza twoją przeszłość pod względem rat kredytowych, które miałeś wcześniej, sprawdza twoją wiarygodność pod względem spłacenia należności u kontrahentów poprzez sprawdzenie cię właśnie w Krajowym Rejestrze Długów. Więc warto, żebyś też trochę podchodził jak taki analityk bankowy, który sprawdza wiarygodność finansową twojego przyszłego kontrahenta w postaci najemcy, który dajesz majątek o wartości kilkuset tysięcy złotych, na który ciężko pracowałeś wyrzeczeniami, ciężką pracą oraz oszczędnościami, które zbierałeś przez lata, a może dziesiątki lat. Więc warto, żebyś jednak zadbał o twój spokój finansowy oraz Żeby o Twój majątek ktoś dbał tak, jak Ty zadbasz. Oczywiście to jest fajna wizja, żeby ktoś dbał tak o Twój majątek, jak Ty zadbasz. Ale jednak jeśli sprawdzisz te aspekty i trafisz na wiarygodną osobę, która dba o siebie, dba o swoje zatrudnienie, dba o wszystkie aspekty, które ma w swoim życiu, to prawdopodobieństwo tego, że będzie dbał o nieruchomość, którą mu powierzysz, wzrasta kilkukrotnie. Więc weź pod uwagę te aspekty i nie bój się zadawać niewygodnych pytań, jeśli widzisz jakieś aspekty, które zwracają Twoją uwagę. Dajcie znać w komentarzach, o jakie rzeczy Wy pytacie Waszych przyszłych najemców, albo na jakie rzeczy zwracacie uwagę przy wynajęciu mieszkania. Następnym aspektem jest umowa. Jeśli Twój najemca zdecydował się na wynajęcie Twojej nieruchomości, a Ty po przeanalizowaniu tych wszystkich faktów oraz dokumentów zdecydowałeś się, że chcesz zawiązać umowę najmu z przyszłym najemcą, to pamiętaj, żeby Twoja umowa była sprawdzona, żeby była skuteczna, a nie ściągnięta z internetu, żeby przygotował ją jakiś prawnik. Pamiętaj, to jest dokument, który ma chronić Twój majątek i Ciebie, więc nie warto na tym oszczędzać. Umowę najmu robisz raz, masz formułę, którą stworzyłeś i tak naprawdę na podstawie przyszłych najemców poprawiasz jej aspekty, bo każdy najemca nas czymś może zaskoczyć, więc fajnie, żebyśmy jednak dopracowywali tą umowę, żeby ona po prostu przez lata była skuteczniejsza. Nasza umowa ma około dwunastu stron, którą dopracowujemy od siedmiu lat, poprawiając ją co kilku najemców, którzy nas zaskoczą, zrobią coś na nieruchomości, czego nie przewidzieliśmy, więc staramy się po prostu ją o te aspekty uzupełnić. My zawieramy umowy najmu okazjonalnego bądź instytucjonalnego, bo wtedy jesteśmy bardziej chronieni przez prawo, chociaż oczywiście prawo ochrony lokatorów jest bardziej sprzyjające najemcom, a prawo najmu słabo chroni właścicieli mieszkań, czyli wynajmujących. Oczywiście może to przez lata się zmienić, ale na dziś mamy sytuację taką, że zwykła umowa najmu, a nawet umowa najmu okazjonalnego nie do końca zabezpiecza naszych interesów. Oczywiście ustawodawca od jakiegoś czasu wprowadził najem instytucjonalny dla takich instytucji, które zajmują się profesjonalnie wynajmiem, funduszy bądź spółek takich jak my zarządzający. I wtedy podpisują umowę najmu instytucjonalnego, czyli pomiędzy firmą a osobą fizyczną i w teorii najemcy nie należy się lokal socjalny, ale tak naprawdę jak wprowadzili to od kilku lat, To ja jeszcze, będąc praktykiem na rynku nieruchomości i znając trochę ludzi, którzy zarządzają mieszkaniami i mają mieszkania, nikt nie miał jeszcze przypadku wykonania eksmisji w trybie najmu instytucjonalnego. Więc tak naprawdę zobaczymy, jak to w praktyce działa, ale na pewno działa w taki sposób, że najemcy bardziej się pilnują, podpisując umowę najmu okazjonalnego czy instytucjonalnego i podpisując rygor egzekucji co do zapłaty oraz opuszczenia lokalu u notariusza, bo powoduje to większy skutek prawny, ale też takiej świadomości, że jednak notariusz też im tłumaczy, na czym to polega. My też im tłumaczymy umowę najmu, co też rekomenduję Tobie, jakie mają prawa, jakie mają obowiązki, jakich zachowań nie tolerujemy, jakie są konsekwencje prawne niewywiązania się z tej umowy. Ale też stosujemy na przykład system taki trochę motywacyjny, czyli mamy wprowadzony rabat za terminową płatność, czyli jeśli najemca ma ustaloną wysokość czynszu w postaci dwóch tysięcy złotych, ma płacić za to mieszkanie, to my ustalamy wysokość czynszu w postaci dwa i pół tysiąca złotego w umowie najmu zapisane i pięćset złotych rabatu za terminową płatność. Powoduje to u najemcy trochę motywację, żeby płacić w terminie, bo odsetki ustawowe, które daje nam ustawodawca, są śmieszne, bo za jeden, dwa dni opóźnienia to nie ma sensu tego najemcę za to ścigać, bo więcej weźmie od Was prawnik czy firma, która będzie wysyłać wezwanie do zapłaty. A jednak te pięćset złotych bardziej boli najemcę, ale też motywuje. Nam nie chodzi o to, żeby dodatkowo zarabiać na tych rabatach, ale żeby powodować, żeby najemcy płacili w terminie. Dlatego mniej więcej przy dwustu pięćdziesięciu najemcach mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent płatności na czas. Dzięki tym aspektom weryfikacyjnym, umowie oraz całym procedurom związanym z wejściem do nas do firmy jako najemca, z informacjami na bieżąco oraz takim on i offboardingiem, który przychodzi najemca, powoduje, że odsetek najemców, którzy nie płacą na czas, jest minimalny. W umowie najmu warto, żebyś też wytłumaczył zasady użytkowania tego lokalu, tak? Przeznaczenie tego lokalu, zakaz podnajmu, zakaz palenia, zakaz zwierząt, jeśli taki obowiązuje w Twoich mieszkaniach. Więc dzięki tym aspektom, które zbierzesz w tym regulaminie i zasadom użytkowania tego lokalu, najemca jest bardziej świadomy, w jaki sposób użytkować ten lokal. Ale też musisz pamiętać o tym, żeby przestrzegać swoich paragrafów umownych. Jeśli najemca pali w mieszkaniu i masz karę umowną za palenie, to musisz ją egzekwować. Jeśli najemca źle użytkuje lokal i robisz kontrolę na tym mieszkaniu, to musisz go oficjalnie wezwać do naprawienia tych szkód. Jeśli tego nie zrobi, to naprawić to w jego imieniu, pobrać to z kaucji, wezwać go do uzupełnienia tej kaucji. Jeśli to stosujesz i najemca widzi, że nie można naciągać paragrafów umownych, że ta umowa to jest tylko tak napisane i tak jej nikt nie egzekwuje, to później jego brak konsekwencji stosowania się do paragrafów umownych wzrasta. Czyli coraz mniej stosuje się do terminowych zapłat, coraz mniej dba o lokal, coraz mniej stosuje się do ciszy nocnej. Jeśli będziemy przestrzegać naszych paragrafów umownych, jeśli najemca nie zapłaci Ci w terminie, wyzywasz go do zapłaty. Jeśli nie odbiera, idziesz na lokal i z nim rozmawiasz, co się stało i wprowadzasz system naprawczy. Dzięki temu, że jesteśmy w tym konsekwentni, to znowu procent najemców, którzy nie płaci na czas i źle użytkuje lokal, spada, bo widzą, że z nami po prostu nie można grać w kotka i myszkę i się schować za rękoma i nikt nas nie widzi. Jak już dochodzi do finalizacji umowy, to w umowie też wpisujemy telefony alarmowe. Telefon alarmowy do najbliższego opiekuna bądź osoby najbliższej, że jeśli się coś stanie, to możemy wykonać ten telefon. Ale też ten telefon alarmowy pomaga Tobie, że jeśli dany student, który wynajmuje od Ciebie mieszkanie, nie odbiera telefonu, nie płaci czynszu i zadzwonisz do jego rodzica, czy coś się z synem stało, bo nie mamy czynszu, nie mamy kontaktu, to nie ma szybciej płacących studentów, niż jak mama zadzwoni i okrzyczy, że musi się tłumaczyć za swojego syna. I tak samo z pracodawcą. Jeśli masz telefon alarmowy do pracodawcy i zadzwonisz, czemu nie ma kontaktu z jego pracownikiem, czy jest w pracy, bo nie wiemy, czy coś się stało, to motywacja tego najemcy do kontaktu z nami się zwiększa. Pamiętaj o tym, żeby pobierać kaucję od każdego najemcy. Nigdy nie rozkładać jej na, na raty, brać ją z góry. Jeśli najemca nie ma na kaucję pierwszy czynsz i jakichś oszczędności na życie, to jego sytuacja finansowa jest pod kreską. Jeśli coś się wydarzy u niego w życiu nieprzewidzianego, to pierwsze rzeczy, której raczej nie zapłaci, to jest czynszu, najmu. Więc lepiej, żeby najemca był przygotowany na te środki finansowe i dobrze zarządzał swoimi finansami, bo wtedy jego płynność finansowa jest większa, co powoduje u Ciebie mniejsze ryzyko braku płatności. Oczywiście rozmawiamy o takich scenariuszach, do których chcemy doprowadzać. Te kilkanaście aspektów, które omawialiśmy, powodują, że znowu procent najemców, którzy nie płacą na czas, którzy dewastują nam lokale, bądź powodują jakieś sytuacje zagrożenia życia, zmniejsza się. Następnym aspektem zabezpieczającym nasze interesy jest to, że wprowadzamy do umów najmu O C najemcy o odpowiedzialności cywilnej na rzeczy ruchome oraz nie, nieruchome. Dzięki temu aspektowi jesteśmy w stanie z ubezpieczenia O C ściągnąć należności za uszkodzenia lokalu, bo kaucja może nie wystarczyć, jeśli dany lokator zniszczy cały lokal. A O C do siedemdziesięciu tysięcy złotych jest w stanie nam wynagrodzić nasze straty w postaci zniszczonego lokalu, w postaci naprawienia tego lokalu, przywrócenia go do stanu pierwotnego. Ale O C najemcy pamięta, że nie jest tylko aspektem który może wykorzystać właściciel. Może też wykorzystać najemca. Bo weźmy pod uwagę sytuację, że najemca przypadkiem zniszczył y, kabinę prysznicową, bo się poślizgnął i ją wyrwał. Szkodę trzeba naprawić. I teraz jest sytuacja, że najemca może to zapłacić z budżetu prywatnego bądź z kaucji, którą później musi uzupełnić. Ale może też skorzystać z ubezpieczenia O C, które zawarł przy umowie najmu. Dzięki temu ubezpieczalnia wypłaci nam środki na naprawę tej kabiny prysznicowej, a najemca nie odczuje tego w budżecie prywatnym. Kolejnym krokiem, który powinieneś przeprowadzić, to spisanie protokołu zdawczo-odbiorczego wraz z opisem nieruchomości, stanem wyposażenia, stanem liczników. Ostatnim aspektem, takim zabezpieczającym płynność Twoją finansową pod względem uzyskiwanego czynszu jest zasada jeden trzy siedem. Jeśli najemca ma do zapłaty czynsz i nie masz odnotowanego czynszu u Ciebie na koncie, to dzwonisz dla najemcy z zapytaniem, co się stało. Jeśli jest brak kontaktu, to po trzech dniach powinieneś wysłać do niego wezwanie do zapłaty, wysłać es em es a przypominającego, zadzwonić bądź wybrać się tak naprawdę na kontakt osobisty, czyli na nieruchomość, zapukać i znaleźć rozwiązanie, co się wydarzyło, że najemca nie zapłacił w czas. Jeśli z najemcą jest kontakt, no to wprowadzasz system naprawczy, rozmawiasz o tym, kiedy ta płatność będzie zrealizowana i patrzysz w historii tego najemcy, czy to jest płatność co miesiąc opóźniona, czy jednak jest to jednorazowa pomyłka, która się wydarzyła temu najemcy. Jeśli po siedmiu dniach jest brak kontaktu z najemcą, telefony alarmowe nie odpowiadają, nie odpisuje na maile, es em esy, wybierasz się na nieruchomość, ale zanim się wybierzesz, wysyłasz mu oficjalne pismo, czyli komisyjne wejście do lokalu w ciągu dwudziestu czterech godzin w związku z brakiem kontaktu i że nie wiemy, co się w lokalu wydarzyło, albo czy lokal nie wpadł w niepowołane ręce. Odbywasz takie komisyjne wejście oczywiście przy świadku oraz drugiej osobie, na przykład z firmy, która jest w Twojej obecności. Nagrywacie całe wejście wraz z otwarciem zamka. Nagrywacie cały lokal i wszystkie rzeczy, które są w nim zawarte. Spisujecie protokół komisyjnego wejścia lo-, do lokalu. Zmieniacie zamki, bo nie wiecie, czy klucze nie wpadły w niepowołane ręce. Zostawiacie kartkę z komisyjnym wejściem do lokalu w drzwiach i czekacie na kontakt od najemcy. I tak naprawdę w większości przypadków najemca się z nami kontaktuje i znajdujemy rozwiązanie, czemu tak się wydarzyło, że nie było kontaktu i płatności, bądź rozwiązujemy umowę za porozumieniem stron, dając chwilę na opuszczenie tego lokalu, bądź zdarzają się sytuacje, że lokal został porzucony po prostu, jest brak kontaktu i wtedy musimy wysłać wypowiedzenie jednostronne w związku z porzuceniem lokalu i lokal znowu przywrócić do najmu. Dziś ode mnie to już wszystko. Nie podpisuj umowy, zanim nie przejdziesz tych sześciu kroków. Dziękuję Wam serdecznie. Skutecznego wynajmu. Cześć!